To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.
Emigrowałem sobie ćmy nad ranem, dziennie wyganiał, nocą znów wracałem.
Dzień dobry, Mateusz Iżakowski. Dziś moim Państwa gościem jest Felicjan Andrzejczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Felicjanie, na początek pytanie, bo jest to ostatni koncert z trasy koncertowej. Jest pan już zmęczony, czy spragniony jeszcze większej ilości występów?
Zmęczony nigdy, jako że odpoczywaliśmy chyba rok albo i więcej przez pandemię. W związku z tym cały czas chcę, chcę jeszcze więcej, jeszcze więcej, dopóki można. I szczególnie z tak świetnym zespołem i kwartetem smyczkowym to muzyka mnie bardzo bawi, relaksuje i aby więcej.
W pańskiej długoletniej karierze zawodowej znajdujemy mnóstwo różnorodnych utworów. Wiele z nich stało się niezapomnianymi przebojami. Który z nich najmocniej definiuje pana wewnętrzną wrażliwość w osobistej ocenie, jako ten, umówmy się, wizytówkowy utwór?
<laughs> No, jest tam dużo takich pięknych utworów i piosenek, ale największe wrażenie i emocje to wywarł na mnie utwór Czas ołowiu. To od samego początku, kiedy po raz pierwszy nagrałem, to było lat chyba, ojej, dużo, dużo, bo to był 82 rok chyba. I do dzisiaj bardzo przeżywam ten utwór. Ja nie mówię, że to jest piosenka, ja to inaczej nazywam, że to jest bardzo piękny, patetyczny utwór, który coś przekazuje i mówi bardzo, bardzo wiele.
Kto lub co spowodowało, że tak naprawdę zaczął pan angażować się w procesy twórcze w swoim życiu?
No takie potrzeby, ja wiem, to potrzeba serca, potrzeba duszy, potrzeba wszystkiego i sobie nie wyobrażam, abym robił coś innego i nie był kreatywny, bo ja obserwuję trochę życie, słucham dużo fajnej muzyki i zawsze zastanawiam się, co wybrać. I wybieram czasem, dla niektórych jest to wielkim zaskoczeniem, że na przykład interesuję się hip-hopem, ale to jest właśnie z potrzeby tego wszystkiego, co tutaj w środku we mnie siedzi na przykład. I cały czas będę szukał do końca mojej działalności jakiejś takiej artystycznej.
No to z hip-hopem mnie pan zaskoczył. A ma pan jakichś takich ulubionych artystów hip-hopowych?
Czy mam artystów hip-hopowych, to nie wiem. Tylko ja dostałem kiedyś propozycję Od Alkopoligami, nie wiem, czy wam to coś mówi, że do tekstów na przykład hip-hopowych napisano muzykę jazzową i nagraliśmy taką płytę, kiedy nagraliśmy, mówię dlatego, że nagrał jeszcze to wtedy Zbyszek Wodecki i Wojtek Gąsowski, przepraszam, że najpierw wymieniłem mężczyzn, Andrzej Dąbrowski, jak już jestem, Ewa Bem, Krysia Prońko. Do tekstów hip-hopowych napisano muzykę jazzową i ja między innymi zostałem zaproszony do nagrania takiej piosenki, takiego utworu, który się nazywa Stres, do tekstu Eldo. Oczywiście wszystkie teksty zostały poprawione, niektóre zostały słowa wygumkowane, bo wiadomo z jakiego powodu. Ja na początku podchodziłem sceptycznie, nie za bardzo chciałem się zgodzić, ale po kilkukrotnym przesłuchaniu tej melodii, tego demo, doszedłem do wniosku, że warto, bo mi coś przypominało Komedę wczesnego i ja nagrałem. Nagrałem piosenkę, która się nazywa Stres. Polecam posłuchać, bo ta piosenka naprawdę bardzo się podobała. Na początku nie chciałem, wlazłem do studia, zapaliła się czerwona lampka i mówię, muszę coś zrobić. Oczywiście zaśpiewałem trochę inaczej niż zawsze. Wyjąłem wszystko, co tylko można i wychodząc ze studia mówię, chyba się nie będzie podobała. Producentowi okazało się odwrotnie, wszystkim się bardzo spodobała i polecam posłuchać tego fajnego utworu Stres. A mało tego, to remiksy były robione i wiem, że wielu ludzi chciało robić właśnie ten utwór i doczekałem się 4 <laughs> przepięknych remiksów tej piosenki. Mało kto, jak się tak orientuje, to słyszał o takich naszych tutaj projektach, ale warto posłuchać tego.
Nad rzeką wspomnień nie ma przejść, nie ma miejsc, gdzie został choćby ślad, choćby ślad.
Jakby pan ocenił swoją świadomą drogę artystyczną na przestrzeni minionych lat? Od początku, w środek, aż po czasy obecne. Jak zmieniał się pan jako artysta oraz, no, nazwę to tak, zwykły zjadacz chleba?
Ja nie wiem, czy ja się za bardzo zmieniałem. Ja zawsze byłem zakochany w muzyce soulowej, w muzyce, którą Grał Czesław Niemen. Ja byłem bardzo, zresztą do dzisiaj jestem pod wielkim wrażeniem tego znakomitego artysty. To był artysta, na którym się wzorowałem jeszcze jako młody, bardzo młody człowiek, kiedy zacząłem amatorsko śpiewać. Ja zżynałem po prostu wszystko, czy Dziwny jest ten świat, czy Bema pamięci. Ja próbowałem to śpiewać, próbowałem, a okazuje się, że podobno dobrze to wykonywałem, bo miałem opinię wielkich autorytetów na temat na przykład Dziwny Świat, jak ja zaśpiewałem, pamiętam na takim przeglądzie muzyki amatorskiej w Jeleniej Górze, to było bardzo dawno temu, was nie było na świecie chyba, to był 69 rok, a piosenka powstała w 67. I pamiętam, że Wojciech Dzieduszycki zapowiada, że wyjdzie facet, który zaśpiewa Dziwny jest ten świat. Najpierw były gwizdy, a finał był taki, że nie mogłem ze sceny zejść. <laughs> No i wiem, że miałem w jazzie piękną opinię i recenzję, że był facet, który, oczywiście nazwisko wymienione, który tak kopiował Niemena, że zamykając oczy słyszało się samego mistrza. I wtedy dostałem takiego dopingu, mówię, chyba dobrze robię. I pojechałem dalej. I cały czas taka muzyka mnie interesuje, muzyka soulowa, James Brown, Aretha Franklin, to przecież Ray Charles, to były takie moje czasy. I ja myślę, że do dzisiaj jestem wierny tej muzyce, a że w naszych polskich warunkach czasem coś, jakieś inne utwory się nagrywa, to nie znaczy, że ja nie kocham tego, co kochałem na początku i będę kochał do dzisiaj. Szczerze powiem, jeżeli jesteśmy przy tym, że wiele piosenek nagrałem, które nie są znane, dopiero niektóre teraz wychodzą po nagraniu płyty live, bo wróciłem do piosenek z lat 80. I ja się żadnej piosenki nie wstydzę, którą nagrałem w swoim życiu, bo miałem takie szczęście, że współpracowałem ze znakomitymi kompozytorami, autorami tekstów. Na przykład Waldemar Parzyński, nie wiem, czy wam mówi nazwisko coś, zespół Novi Singers. No to ja, jak się poznałem z Waldkiem, to byłem tak bardzo szczęśliwy, że takiego człowieka poznałem, który zaproponował mi nagranie pierwszej piosenki, która się nazywa Peron West. Później pracowałem z Jarkiem Kukulskim, z jazzmenami Wojtkiem Zielińskim, jeszcze wiele, wielu, wielu innych kompozytorów. I dlatego się nie wstydzę tego, co zrobiłem. Nagrałem naprawdę piosenki. Trudno mi powiedzieć, czy jedne lepsze, jedne gorsze. Ja myślę, że wszystkie są bardzo fajne i wartościowe. No.
Parę lat temu mieliśmy czas pandemii, czy wówczas, kiedy tak naprawdę zamknął się cały świat, miał pan plan B lub plan C? Może inaczej jeszcze zapytam. Czy ma pan jakieś umiejętności pozaartystycznymi oczywiście, że gdyby na wypadek, nie wiem, że trzeba będzie Opuścić scenę na parę lat, żeby na przykład zająć się czymś innym?
Tak, naturalnie, <laughs> przecież ja jestem nauczycielem muzyki, nauczycielem wychowania muzycznego. Najpierw pracowałem zresztą przez lat, nie wiem, naście, czy nawet jak nie naście, na pewno 10. I w szkole muzycznej, i w szkole podstawowej uczyłem dzieci muzyki, ale to nie wystarczało mi. Powiedziałem sobie, że ja muszę robić coś innego, bo mnie ciągnęło zawsze na estradę. I jak takie dostawałem fajne, pozytywne opinie, to mówię, no szkoda męczyć mi się tutaj w szkole, uczyć ludzi. Zresztą ja bardzo lubiłem dzieciaki, tych uczniów do dzisiaj do mnie z daleka krzyczą dzień dobry, to już dorośli ludzie, którzy mają swoje dzieci, ale jednak ja za bardzo kochałem estradę i wydaje mi się, że dobrze zrobiłem, że tak poszło.
To tak na koniec zapytam, bo wielkimi krokami zbliża się nowe wydawnictwo po bardzo dobrze przyjętej trasie koncertowej. Może kilka słów na temat nadchodzącej płyty i jacy muzycy byli zaangażowani w realizację tego przedsięwzięcia?
To jest mój ukochany zespół, bardzo świetny zespół ze świetnych muzyków i oni wiedzą, co to jest muzyka, co to jest granie. Do tego jeszcze dochodzi kwartet, Glam Quartet, kwartet smyczkowy. Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć z tyłu jakieś fajne smyki za sobą. I wydaje mi się, że te moje marzenia się spełniają powoli, mimo że to ładnych parę lat minęło. Ja za długo troszeczkę z innym zespołem grałem i tak byłem gdzieś w cieniu. Chociaż nie żałuję tego, ale powinienem wcześniej już sobie swój zespół założyć. No i myślę, że będzie to fajna muzyka, ładne utwory, ładne piosenki. Zresztą wydaliśmy nowy singiel teraz i cieszy się nam, widzę, oglądalność, słuchalność jest bardzo, bardzo duża. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale będzie chyba dobrze. No.
A pomysły na teledyski to pański autorski pomysł, czy?
To jest pomysł nas wszystkich, mojej ukochanej menadżerki, no i oczywiście reżysera, którego poznaliśmy. Jest to naprawdę fajny człowiek, świetny reżyser, wykłada w wyższej szkole w Poznaniu, także wie, na czym rzecz stoi. I razem tak sobie jakoś ładnie kombinujemy i to wszystko wychodzi jak trzeba.
Czego by można panu życzyć na kolejne lata?
Zdrowia, zdrowia, zdrowia i zdrowia. No i formy, no ja na razie na formę nie narzekam, ale no naprawdę formy i zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Felicjan Andrzejczak był moim państwa gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na sztukę.
Przez duże S? <laughs> Nie, na spotkanie tutaj dzisiaj gramy. Piękne spotkanie. Myślę, że będzie bardzo fajne, przyjemne, sympatyczne. Mimo że ja gram trochę inną muzykę, ja się nie bawię w jakieś takie, powiedzmy, no nie chcę używać, no tak, dzisiaj są takie utwory i rytmy popularne, ja troszeczkę inną gram muzykę, ale z tego co wiem, to się na pewno spodoba, bo sprawdzone są to piosenki, które są bardzo starymi, trochę tak brzmi to nieładnie, piosenki, które zostały nagrane na początku lat 80., odkurzyliśmy w nowych aranżacjach poprzez nowsze i teraz te najnowsze. I spróbujemy zagrać, zobaczymy, co będzie.
Publiczność dopisała, wszystkie miejsca wyprzedane, także życzymy powodzenia.
No to tylko radości i radość z mojej strony i zadowolenie.
Wizje, chodźcie do mnie, blisko, najbliżej. Zostańcie w mojej głowie, najdziksze sny. Oto jest wasza scena, reflektor niżej. Korowód moich marzeń wiruje